Ja z moimi koleżankami też się obejmuję, też sensacja, buty jak buty, ale spodnie ma za krótkie, a mimo to paparazzi piszą o żonie, obrączkach i wielkiej miłości. Czy naprawdę chodzi tu o uczucia, czy tylko o to, co ludzie chcą zobaczyć na zdjęciach? Paparazzi przyłapali Kubę Wojewódzkiego w towarzystwie Żanety Rosińskiej, a zdjęcia z centrum Warszawy natychmiast wywołały ogromne poruszenie w mediach i wśród internautów. Tym razem nie chodziło o prowokacyjną wypowiedź ani kontrowersyjny żart, lecz o sceny z życia prywatnego, które trudno było zignorować. Para została sfotografowana podczas zwykłych, codziennych czynności zakupów w ekskluzywnych salonach z wyposażeniem wnętrz oraz późniejszego lunchu w jednej z popularnych restauracji. Jednak to, co najbardziej przykuło uwagę, to widoczne czułości oraz błyszczące obrączki na palcach obojga. Kuba Wojewódzki od lat uchodzi za jedną z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego showbiznesu. Przez dekady budował swój wizerunek medialnego buntownika, który z premedytacją balansuje na granicy dobrego smaku i chętnie igra z oczekiwaniami opinii publicznej. Jego programy talk show, pełne ironii i ostrych ripost, uczyniły z niego ikonę telewizji, ale też sprawiły, że niemal każdy element jego życia prywatnego był analizowany przez media z wyjątkową intensywnością. Od kilku miesięcy Wojewódzki zaskakuje jednak zupełnie innym przekazem. Dziennikarz coraz częściej sugeruje, że jest po ślubie, a jego żoną ma być Żaneta Rosińska, znana widzom jako pogodynka z Dzień Dobry TVN. Para wspólnie spędzała wakacje, a w mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się wpisy, w których zwracali się do siebie słowami i mąż, i żona. Dla jednych był to dowód na to, że Wojewódzki rzeczywiście wszedł w nowy etap życia, dla innych kolejna prowokacja i świadoma gra z mediami. Najnowsze zdjęcia tylko podsyciły te spekulacje. Podczas spaceru po centrum Warszawy Kuba Wojewódzki i Żaneta Rosińska zachowywali się swobodnie i naturalnie. Nie unikali bliskości, rozmawiali, śmiali się, a w pewnym momencie Wojewódzki czule objął swoją partnerkę. Fotoreporterzy uchwycili również wyraźny detal, który stał się głównym tematem dyskusji: obrączki na palcach obojga, widoczne i trudne do zignorowania. Internauci szybko podzielili się na dwa obozy. Jedni są przekonani, że obrączki i czułości to jednoznaczny sygnał, że Kuba Wojewódzki naprawdę się ożenił i postanowił ustatkować się u boku Żanety Rosińskiej. Inni twierdzą, że to kolejny element starannie przemyślanej narracji, w której granica między prawdą a prowokacją celowo pozostaje nieostra.
W końcu Wojewódzki wielokrotnie udowadniał, że doskonale rozumie mechanizmy rządzące mediami i potrafi wykorzystać je na swoją korzyść. Jedno jest pewne, zdjęcia z warszawskich zakupów sprawiły, że temat rzekomego małżeństwa Wojewódzkiego powrócił z ogromną siłą. Czułości, obrączki i brak jednoznacznych deklaracji sprawiają, że historia ta wciąż budzi emocje i prowokuje pytania. Czy to prawdziwa miłość i nowy rozdział w życiu jednego z najbardziej kontrowersyjnych dziennikarzy w Polsce? Czy kolejny medialny spektakl, w którym każdy gest jest starannie zaplanowany? Na odpowiedź przyjdzie jeszcze poczekać, ale jedno nie ulega wątpliwości: Kuba Wojewódzki i Żaneta Rosińska ponownie znaleźli się w centrum uwagi całego showbiznesu.